Cześć! W dzisiejszym odcinku Kuchni dla Amatora dowiecie się, jak w prosty i szybki sposób zrobić masło czosnkowe. Takie masło czosnkowe świetnie sprawdzi się na przykład do grzanek, czy na przykład do kotletu typu devil eye. Co nam będzie potrzebne? Na ekranie widzicie wszelkie niezbędne składniki. Ja lubię świeże składniki, dlatego zamiast różnych proszków czy mieszanek przypraw wykorzystam natkę pietruszki i koperek. Jedno i drugie rośnie u mnie na balkonie, ale w sklepie kupicie je za grosze. To, co zostanie z zieleniny, możecie wykorzystać przy gotowaniu zupy. Do wzmocnienia smaku możecie wykorzystać sos do sałatek w proszku. Jest ich kilka rodzajów, ja wykorzystam grecki. Pamiętajcie, że jest słony, więc po jego dodaniu nie sólcie masła. Niezbędnym elementem jest oczywiście masło. Nie margaryna, a normalne masło. Niesolone i powinno zawierać tak ponad 80% tłuszczu. Tą nietypową misę będą znały wasze babcie. Jest to makutra. W niektórych sklepach nawet nikt nie słyszał, co to jest i do czego służy. Kiedyś rozcierało się w tym mak, a dziś idealnie można zetrzeć w niej na przykład czosnek z masłem. Jak ktoś nie ma czegoś takiego w domu, to może użyć zwykłej miski. Czosnek kupcie polski. Jest najlepszej jakości i jest najostrzejszy. Odmiana biała lub fioletowa nie ma przy tym żadnego znaczenia. Czosnek musicie dokładnie obrać, następnie odcinamy twardy koniec i ząbek czosnku przeciskamy przez wyciskacz. Jeśli nie macie takiego czegoś, to polecam kupić. Kosztuje niewiele, a często się przydaje. Ewentualnie możecie drobno posiekać czosnek, ale pamiętajcie, krójcie go w rękawiczkach, bo jego zapach na palcach utrzyma się nawet przez kilka dni. Ostrość masła zależy od ilości czosnku. Im dacie go więcej, tym całość będzie bardziej kopała nasze podniebienie. Po roztarciu czosnku z masłem siekamy zioła. Dodajemy je do całej maszynki i kilka chwil rozcieramy, łącząc składniki. Gotowe. Całość przełóżcie do miseczki z wieczkiem i schowajcie do lodówki. Masło można wykorzystać od razu. Jeżeli kochacie tosty z masłem czosnkowym, warto je wyjąć z lodówki na 20 minut przed robieniem sobie tostów. Łatwiej będzie je wtedy rozsmarować. Życzę Wam smacznego i zachęcam do subskrypcji kanału. Wkrótce kolejne przepisy.